Siemaneczko ziomeczki, z tej strony wasz ulubiony kurczaczek, a dziś dla was przygotowałem Among Usowy przegląd tygodnia by Kurczak. Jeszcze na początku zostaw lajka z subem, bo to jest wielkie wsparcie. A my zaczynamy. Dobra, lecimy. O nie, to jest... Oj. Oj, oj, o nie. X D. Dobra, lecimy dalej. Czy to są pierniczki? To są pierniczki? Like. Dobra, lecimy dalej. Ale czemu się to wyświetla? Czemu akurat mi? Nie polecam. Smutne. Dobra, lecimy dalej. Ło, ale fajny, słodki piesek. Taki włochaty, fajny, like. Dobra, lecimy dalej. O kurczę, jak coś ładnie wrysuje. Ja też chcę tak rysować. Naucz mnie, chłopie. Albo dziewczyna, like. Dobra, lecimy dalej. Among Us Public, lo Public Lobby Starter Pack. Oj, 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 to jest piękne. Oj. Przepiękne. Na pewno jest zasłużony like. Dobra, dalej. Co tam mamy dalej? No, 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 no. The Among Us music is down the hill. O nie. Piękne. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Mhm. Dobra, y, nic nie rozumiem, ale na pewno daję lajka. Dobra, lecimy dalej. O, to jest jakiś remix, ale ładny. I na koniec oczywiście Supreme. No i co? Spodobało się? Jeżeli chcesz więcej takich filmów, to nie zapomnij zostawić suba. A my już się żegnamy. Siema.
It ain't my fault.